Cześć, nazywam się Dominika, jestem mamą, weganką, a niedługo również dietetykiem. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o tym, jak w zdrowiu przeżyć wege ciążę i urodzić zdrowe dziecko. Po pierwsze i najważniejsze, ciąża to nie jest dobry czas na rozpoczynanie diety vege, na pewno nie na własną rękę, jeśli już to po konsultacjach z dietetykiem. Ciąża to nie jest dobry czas na to, żeby próbować różnych dziwnych, ograniczających diet typu dieta surowa, dieta owocowa, makrobiotyczna, wszelkiego rodzaju, rodzaju detoksy i tak dalej. Skupmy się na dietach zapewniających wszystkie składniki odżywcze. Ciąża to nie jest dobry czas na odchudzanie na pewno i ciąża to nie jest dobry czas również w drugą stronę na obżeranie się fast foodami tylko i wyłącznie, frytkami, burgerami i tak dalej. Natomiast ciąża to jest najlepszy czas na to, żeby ogarnąć swoją dietę i dobrać odpowiednie suplementy. I właśnie o, o tych dwóch aspektach, o tym jak ogarnąć dietę i jakie suplementy bierzemy, chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Po pierwsze i najważniejsze, coś co się bardzo często powtarza, dieta powinna być przede wszystkim oparta o produkty nieprzetworzone. To jest bardzo ważne z kilku przyczyn. Po pierwsze, yy, dlatego, że nieprzetworzone produkty mają najwięcej witamin, składników mineralnych, składników odżywczych i to zapewni optymalne zdrowie nam i naszemu rosnącemu e, dzieciątku. Po drugie, to duża zawartość błonnika w produktach nieprzetworzonych, co pozwoli nam na uniknięcie zaparć, które no, są częstą przypadłością w ciąży, a nie muszą być. Można tego uniknąć właśnie przez y, odpowiednią podaż błonnika. No i po trzecie, jeśli jemy produkty nieprzetworzone, to automatycznie w to samo miejsce nie jemy produktów przetworzonych, które są kaloryczne, a z drugiej strony zapewniają nam mało właśnie tych składników odżywczych, które są no, niezbędne do optymalnego wzrostu dzieciątka. I za każdym razem, jak jemy produkty przetworzone, za każdym razem, jak jemy fast foody, to oczywiście to jest przyjemne i na to też jest miejsce w naszej diecie, ale pomyślmy o tym, że tracimy okazję na to, żeby zjeść coś zdrowego i coś wartościowego, a w ciąży to jest bardzo ważne. Druga bardzo ważna sprawa to jest taka, żeby jeść produkty z pięciu najważniejszych grup, vege grup żywności i żeby te produkty znalazły się w naszej diecie codziennie, a najlepiej w każdym lub prawie każdym posiłku. I to będą rośliny strączkowe, produkty pełnoziarniste, warzywa, owoce i nasiona i orzechy. W ten sposób będziemy mieli pewność, że zapewniamy sobie większość witamin i składników mineralnych e, potrzebnych do optymalnego wzrostu dziecka i dla naszego zdrowia w ciąży.
Jednocześnie produkty pełnoziarniste połączone z roślinami strączkowymi zapewnią nam źródło pełnowartościowego białka. Białko jest ważne w ciąży, bo to jest materiał budulcowy. Białka w ciąży potrzebujemy jeden przecinek dwa gramy na kilogram naszej masy ciała i warto uwzględnić właśnie właściwą ilość białka, nie za mało, bo niedobory będą powodowały to, że dziecko może nie wz-, nie wzrastać odpowiednio, ale też nie za dużo. Są takie, były takie badania, gdzie badacze próbowali zwiększyć ilość białka w diecie matek. Jedno badanie, pamiętam, było z Harlemu, jedno badanie było z Irlandii. W tym badaniu z Harlemu tam podzielili kobiety na trzy grupy. Jedna miała normalne białko, czyli takie jak w zaleceniach, druga troszkę większa, a trzecia jeszcze większa. W tych grupach ze zwiększoną ilością białka znacznie częściej występował przedwczesny poród, jakieś nieprawidłowości rozwojowe i tak dalej. Znowu w Irlandii próbowali zwiększyć podaż białka po to, żeby zmniejszyć występowanie rzucawki w czasie ciąży, ale osiągnęli kompletnie odwrotny skutek, dlatego białka powinniśmy jeść odpowiednio dużo, ale też nie za dużo i dlatego też wszelkie odżywki białkowe nie są wskazane w ciąży, lepiej właśnie opierać się na produktach y, naturalnych. Ile jeść w ciąży? W ciąży pamiętajmy po pierwsze, że nie jemy za dwoje, tylko jemy dla dwojga. W pierwszym trymestrze nasze zapotrzebowanie na energię, czyli na kalorie, na jedzenie kompletnie nie wzrasta. Jemy tyle samo, ile jedliśmy wcześniej. W drugim trymestrze zwiększamy ilość kalorii o trzysta sześćdziesiąt pięć, a w trzecim o czterysta siedemdziesiąt. To są, wiadomo, wartości średnie i to są wartości dla ciąży pojedynczej. Jeśli chodzi o ciążę bliźniaczą lub tam jeszcze więcej, to należy to uzgodnić z lekarzem. Jeśli chodzi o to, ile powinnyśmy przytyć w ciąży, to jeśli zaczynamy z normalnej wagi, to jest to dwanaście i pół do osiemnastu kilogramów w czasie całej ciąży. I to jest mniej więcej pół kilo, czy tam zero przecinek sześć kilograma na tydzień w drugim i trzecim trymestrze w ciąży. To jest też ważne, żeby nie jeść ani za mało, ani za dużo, bo wiąże się to z tak zwanym programowaniem metabolicznym y, dla naszego dziecka. I o tym może powiem w innym filmiku, bo to jest dosyć ciekawe. Kolejna ważna sprawa to jest odpowiednie nawodnienie w trakcie ciąży. I ciężko tutaj podać jakiekolwiek liczby, dlatego że to będzie zależało od tego, jakiej budowy ciała jesteśmy, jak jest ciepło na dworzu, ile ćwiczymy i tak dalej. Najlepszym testem na to, żeby sprawdzić, czy jesteśmy odpowiednio nawodnione, jest to, że rano nasz mocz powinien mieć kolor Słomkowo-żółty. I tutaj uwaga jest taka, że jak jemy dużo płatków drożdżowych albo suplementów z witaminami B, to kolor moczu może się zmieniać na taki bardzo intensywnie żółty i to nie znaczy wtedy, że jesteśmy odwodnione, tylko właśnie to przez te witaminy B. W czasie ciąży warto ograniczyć nasze płyny do zwykłej wody, wody niegazowanej, gazowanej. Z rana możemy sobie pozwolić na kawę, herbatę. Większość herbatek ziołowych jest niedozwolona w ciąży, niepolecana, bądź nie wiadomo po prostu, jaki może mieć wpływ na dziecko, więc uwaga z tym. No i soki, wiadomo, tam jest dużo cukru, lepiej zjeść owoc, który nas bardziej nasyci i popić to wodą, niż wypijać sok owocowy. Jeśli o to chodzi, czego nie jemy w ciąży, no to jako weganki mamy łatwiejszą sprawę, bo wszystko to, co jest, prawie wszystko to, co jest niedozwolone, już i tak w naszej diecie nie istnieje, czyli surowe mięso, niedogotowane jaja, niedogotowane ryby, takich rzeczy, sery pleśniowe, tego nie wolno. Ale jest jeszcze jedna rzecz, to są kiełki. Kiełki mogą być źródłem zakażenia salmonellą, dlatego ich nie jemy bądź dobrze je gotujemy. Oczywiście nie pijemy żadnego alkoholu, żadna ilość alkoholu nie jest w ciąży dozwolona. Uważamy na kawę i herbatę, tu najlepiej ograniczyć się do dwóch filiżanek dziennie. No i tak jak wcześniej wspomniałam, uważajmy na wszystkie ziółka. Hibiskus, który jest w większości herbatek owocowych dostępnych na naszym rynku, jest niedozwolony w ciąży. Niestety, więc duża grupa produktów nam odpada. Bardzo częstym niedoborem w ciąży jest niedobór żelaza i anemia ciążowa. I to się dotyczy znacznej grupy ciężarnych kobiet, nie tylko weganek, ale jako weganki jesteśmy właściwie jeszcze bardziej na to narażone, dlatego że żelazo z produktów roślinnych nie wchłania się tak dobrze jak żelazo z produktów odzwierzęcych. I dlatego na żelazo zwracamy szczególną uwagę. Jak to zrobić, żeby sobie nie zrobić niedoborów żelaza? Po pierwsze, o żelazo dbamy od początku ciąży. To może być ciężkie, bo na początku ciąży często mamy różne awersje do jedzenia. Na przykład ja miałam mega awersję do strączków, nie wiem dlaczego. To warto o to zadbać, żeby jednak tego żelaza było dużo w naszej diecie. No i właśnie, żelazo powinno być w każdym bądź prawie każdym posiłku, który jemy. Dobre źródła żelaza to są rośliny strączkowe, takie jak ciecierzyca, soja, czyli też tofu, tempeh, biała fasola. Rośliny pełnoziarniste, pszenica, owies, później orzechy, nasiona, szczególnie pestki słonecznika i pestki dyni. Rośliny liściaste, takie jak pietruszka, czy szpinak, czy jarmuż, brokuły też są dobrym źródłem żelaza. To żelazo zawsze łączymy z źródłem witaminy C, C, czyli albo możemy na przykład pokropić sobie cytryną, albo dać na wierzch świeżą pietruszkę, albo pokroić sobie surową paprykę obok i zjeść, albo możemy na przykład wlać sobie sok z cytryny do wody, którą popijamy. Też łatwy sposób, po każdym posiłku jako deser jemy sobie owoc. Owoce z taką najwyższą zawartością witaminy C to jest na przykład kiwi czy pomarańcze. Po drugie, nie popijamy posiłków kawą, herbatą i czekoladą, bo to zaburza wchłanianie żelaza. Po trzecie, jak wybieramy chleb, wybierajmy chleb na zakwasie, pełnoziarnisty i najlepiej pszenny. Pszenny chleb ma więcej żelaza niż żytni, a fermentacja zwiększa biodostępność żelaza. Po czwarte, nie bójmy się wprowadzać do diety produktów fortyfikowanych, takich jak soki, mleka roślinne, płatki. I jest jeszcze taka, taki trik, który możemy wykorzystać. Możemy gotować używając naczynia żeliwne, wtedy część tego żelaza przechodzi do jedzenia. I teraz tak płynnie po żelazie przechodzimy do suplementów. Ja tutaj będę podawała wartości według polskich norm i zaleceń dla ciąży niskiego ryzyka, ciąży pojedynczej. Osobno zrobię filmik dotyczący tylko i wyłącznie suplementów w czasie vege ciąży. I tam powiem więcej. Jeśli chodzi o każdą ciążę, to istnieje tak zwany Big Five, czyli pięć najważniejszych składników odżywczych, które, na które powinno się zwrócić uwagę w ciąży. I to jest, już wymieniłam żelazo, to jest witamina D, jod, kwas foliowy i kwas D H A, czyli to są kwasy z rodziny omega trzy, a dla weganek jest jeszcze witamina B dwanaście, którą też musimy suplementować. Żelazo suplementujemy w porozumieniu z lekarzem. Jeśli chodzi o żelazo, to nasze zapotrzebowanie w trakcie ciąży wzrasta z dziesięciu miligramów do aż dwudziestu siedmiu miligramów. Takich dawek nie znajdziemy w suplementach diety takich ciążowych zazwyczaj i to jest dobrze. <laughs> Chcemy uniknąć brania dużej ilości żelaza z suplementami, dlatego że um, te suplementy żelaza często powodują wzdęcia, bóle brzucha, yy, też z drugiej strony biegunki albo zaparcia. Yy, no, niefajne różne rzeczy, dlatego yy, jedzmy strączki. Yy, witamina D, yy, jeśli chodzi o ciążę, to dawka do ustalenia z lekarzem, a jeśli yy, nie możemy ustalić jej z lekarzem albo nie chcemy, to dwa tysiące jednostek yy, międzynarodowych, tak jak dla wszystkich innych dorosłych. Jeśli chodzi o jod, to jest dwieście mikrogramów dziennie. Kwas foliowy czterysta mikro, mikrogramów na dzień, jeśli kwasu foliowego albo folianów, o tym też powiem w osobnym filmiku. I bardzo ważna sprawa, kwas foliowy powinniśmy zacząć brać dwanaście tygodni przed zajściem w ciążę, ponieważ on jest najważniejszy tak naprawdę w pierwszych dniach ciąży. Wtedy powstają wady cewy nerwowej, którym właśnie ten kwas foliowy zapobiega. A w pierwszych dniach ciąży często dziewczyny jeszcze nie wiedzą, że są w ciąży, dlatego zaleca się wszystkim kobietom w wieku rozrodczym, żeby uwzględniały właśnie kwas foliowy w swoich suplementach. D H A. D H A bierzemy minimum sześćset mikro, miligramów na dzień, ale dla weganek lepiej osiemset miligramów na dzień. W sklepach można znaleźć ym, kwasy D H A pochodzenia z mikroalg, w kapsułkach nieżelatynowych, a jak nie możecie znaleźć ich w sklepach, to można sobie zamówić ze stron różnych. Ja może podam pod tym filmikiem link do strony, z której ja zamawiam suplementy i tam można znaleźć różnych firm. To nie jest jakiś sponsorowany filmik, ani nic w tym stylu, po prostu ja stamtąd zamawiam. Um, no i ostatnia rzecz dla weganek to jest ta witamina B dwanaście. Witamin, witaminy B dwanaście e, teoretycznie powinno się brać dwa przecinek cztery mikrograma na dzień, ale ta witamina się bardzo słabo wchłania i dlatego mm, ja osobiście się przychylam e, do opinii różnych lekarzy, którzy zajmują się wegeżywieniem, którzy uznają, że taka odpowiednia dawka dla wegan to jest dwa tysiące pięćset mikrogramów raz w tygodniu i najlepiej cyjanokobalaminy, bo po prostu ta forma jest najlepiej przebadana. No i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że komuś ten filmik i te wszystkie informacje się przydadzą i chciałam Wam życzyć zdrowej, bezstresowej vege ciąży.
Polubcie, komentujcie, subskrybujcie i oglądajcie następne filmiki. Znajdziecie mnie też na Facebooku i Instagramie.